Witajcie kochani, Joanna Krzyżanowska. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć o uznawaniu potrzeb. O tym, że możemy uznać potrzeby drugiego człowieka, w ogóle je zauważyć, zrozumieć, tylko wtedy, tylko wówczas, kiedy one zostały uznane w nas. I posłużę się tutaj przypadkiem, przykładem mojej klientki, z którą dzisiaj właśnie miałam sesję i też co zainspirowało mnie do nagrania tego odcinka. Moja klientka zwróciła się do mnie z takim tematem, że boi się spać przy zamkniętych drzwiach i zgaszonym świetle. Ale głównie nacisk w jej wypowiedzi padł na te zamknięte drzwi. To jest młoda osoba, to jest przepiękna, przecudowna osoba, młoda. Natomiast kiedy zapytałam się jej, co się z nią dzieje, kiedy w tym pokoju próbuje zasnąć i drzwi są zamknięte, ona opowiedziała o swoich uczuciach w ten sposób, że czuje zagrożenie, czuje lęk, czuje bezradność. I kiedy poszłyśmy za tymi emocjami, kiedy znalazłyśmy przyczynę, doprowadziło nas to do takiego punktu, kiedy miała 4 latka i była w domu swoich dziadków. Obudziła się w nocy, określiła czas mniej więcej na 2 w nocy. Była malutkim dzieckiem, ona nie do końca wiedziała wtedy, co ma zrobić. Zobaczyła te zamknięte drzwi, zobaczyła, że jest ciemno, że w pokoju jest sama i z jej wspomnień pamiętała zawsze, że tata utulał ją do snu, tak? Czekał, aż ona zaśnie. I to wydarzenie, kiedy ona się w środku nocy obudziła i zobaczyła zamknięte drzwi, ciemność, wywołały w niej silne emocje, właśnie zagrożenia, bo nie wiedziała, co ma zrobić. Miała takie poczucie, że wszyscy śpią i że nikt jej nie ratuje. I to nas zaprowadziło do takiego fajnego punktu, w którym ona zrozumiała, po pierwsze, skąd się to wzięło, ale też, że uświadomiła sobie, że czekała na pomoc taty. I teraz, kiedy poszłyśmy dalej w to, okazało się, no tam zostało uzdrowione to miejsce, tak? Czyli tata uznał tam jej potrzeby. No i poszłyśmy zatem dalej, że tata dla niej był zawsze właśnie takim pomocnikiem, takim wybawcą, taką osobą, która dawała jej poczucie bezpieczeństwa, że gdyby jakikolwiek potwór miał ją w nocy zaatakować w tych jej dziecięcych lękach, to tata miał ją uratować. I tata zawsze był, żeby ją uratować. I ja poprosiłam, żebyśmy z tatą na chwileczkę spotkały się w tej przestrzeni energetycznej, żeby ona z tatą mogła na ten temat porozmawiać. I żeby mogła wyrazić to, że pomimo tego, że ona już teraz nie ma tych 4 latek, ona nadal liczy na to, że kiedy cokolwiek się wydarzy, to tata ją uratuje. Kiedy jakiekolwiek nocne strachy zaczną ją ogarniać, to tata ją uratuje.
No ale podczas tego spotkania tata się wypowiedział, <clears throat> że ona jest już na tyle duża, że sama może do tego stanąć i że jak będzie, to ją ratuje, ale jakby go nie było, to ona już sama powinna sobie radzić. I kiedy zapytałam, jaki był stosunek taty do niej, to był dosyć chłodny, był taki zdystansowany. No i to mnie skłoniło do tego, żebyśmy poszukały głębiej, więc poprosiłam, żeby tata opowiedział nam, kiedy on musiał zrezygnować ze swojego dzieciństwa. Dlaczego nie pozwala mojej klientce być w tym lęku, dziecięcym lęku, tak? Bo moja klientka ma 15 lat. No i okazało się, kiedy poprosiłyśmy w tej przestrzeni energetycznej, żeby tata zabrał nas do miejsca, z którego płynęło jego poczucie, że musi być już dorosły, że musi być już duży, że już musi sobie sam radzić. Okazało się, że kiedy miał 15 lat, sytuacja ekonomiczna w jego domu zmusiła rodziców do tego, żeby wysłać go do pracy, żeby wsparł gospodarstwo domowe. Tak, bo było trudno, trzeba było mierzyć się z finansowymi problemami, dlatego on jako 15-latek został wysłany do pracy. <clears throat> I kiedy sprawdziłyśmy, kiedy sczytałyśmy te emocje taty, okazało się, że tam on został tak jakby odarty z dzieciństwa. Tam nie, jakby on rozumiał to, dlaczego musi iść do tej pracy, natomiast on nie czuł się z tym dobrze. I kiedy do tej przestrzeni energetycznej zaprosiłyśmy jego mamę, której potrzebował wtedy, żeby ona go wsparła w tym trudnym, jego mama również oświadczyła, że jest już na tyle duży, że powinien sobie sam poradzić, że już nie potrzebuje opieki. I znów to mnie skłoniło do tego, żeby pójść głębiej, dalej w rodzie i ustalić, dlaczego <clears throat> mama nie widzi tego, że 15-letnie dziecko, które jest zmuszone pójść do pracy, może z tego tytułu odczuwać pewien dyskomfort, jakieś ciężkie emocje, potrzebować wsparcia. <clears throat> I okazało się, że kiedy ona miała podobny wiek, również ona została w ogóle jakby odsunięta od rodziny. Tam wydarzyło się coś takiego, że ona tą rodzinę musiała opuścić, idąc do pracy. <clears throat> I z tego tytułu czuła się bardzo źle, bo czuła się porzucona, czuła się niepotrzebna, czuła się odsunięta. Kiedy badałyśmy, kto mógłby ją wesprzeć w tamtej sytuacji, pokazał się jej brat, który również w podobnym wieku został przez rodziców oddelegowany do pracy i on stanął w jej obronie. Prawdopodobnie mówił swoimi emocjami, tymi trudnymi. Ale to, kiedy wypowiedział wszystkie te emocje, które zostały tam zablokowane, które tam nie zostały wypowiedziane i kiedy jego rodzice i ich rodzice to usłyszeli, to byli bardzo zdziwieni, że przecież on się nigdy nie sprzeciwił, przecież on nigdy nie zakwestionował tego, przecież on nigdy nie powiedział nie. On prawdopodobnie nie powiedział nie, dlatego że on rozumiał na poziomie intelektualnym sytuację, w której był, tak, w której była cała rodzina i on wiedział, że musi wesprzeć rodzinę. Natomiast to nie zmienia faktu, że w takich sytuacjach my odczuwamy jeszcze pogubienie, odczuwamy jeszcze lęk silny przed zmianą i całe mnóstwo, to dorosły człowiek czuje się niekomfortowo, kiedy musi pójść do nowej pracy, a co dopiero nastolatek. W związku z tym, kiedy jego rodzice uznali jego lęk, uznali jego cierpienie, on mógł w ogóle wyrazić to, zobaczyli nagle, że jego siostra również może być za młoda na to, żeby opuścić dom, na to, żeby zacząć samodzielne życie. W związku z czym została uznana jej niegotowość do tego, żeby porzucać już dzieciństwo, żeby w taki brutalny sposób wchodzić w dorosłość. I kiedy tamte emocje zostały uznane, cofnęłyśmy się, wróciłyśmy jakby do życia tutaj, do dnia codziennego. <clears throat> I okazało się, że kiedy babcia została uznana, mogła uznać lęk swojego syna 15-letniego, który szedł do pracy, żeby wesprzeć rodzinę. Dzięki temu uznaniu on poczuł się, że to nie jest za karę, że to nie jest jego wina, że zostaje gdzieś ukarany tą pracą. On zrozumiał, że może wesprzeć rodzinę i zupełnie inaczej zmieniła się energia, która popłynęła wtedy. On nadal mógł być dzieckiem, natomiast nie oczekiwano tym, że on pójdzie do pracy, tego, że on porzuci jakby swoje potrzeby jako dziecka. One nadal były szanowane i było to uznane jako coś wyjątkowego, że on jeszcze poszedł wesprzeć rodzinę, poszedł do pracy. I kiedy w tacie zostało uznane to jego niewysłuchane, ta niewysłuchana potrzeba bycia uznanym jako dziecko, tata mógł wreszcie uznać to, że jego córeczka nadal może go potrzebować. Ona pomimo tego, że ma te 15 lat, nadal może być zalękniona, może być zaniepokojona, może w różnych momentach może potrzebować jego wsparcia. I to pięknie popłynęło, dlatego że w tej przestrzeni tata jej obiecał, że nawet jak będzie miała 50 lat, to on będzie ją cały czas wspierał. Cały czas będzie pogromcą jej potworów, które mogą się gdzieś pojawić. I to pokazuje, że tak długo, kiedy my mamy nieuznane nasze potrzeby, nie umiemy uznać potrzeb innych osób, bo nie rozumiemy, dlaczego w ogóle miałyby być uznane, skoro nam ich nie uznano. Czyli jeżeli ja nie mogłam czegoś w życiu robić, to ja przyjmuję to jako taką prawdę na temat życia, że w tym wieku na przykład, w wieku 15 lat, dzieci się usamodzielniają, nie potrzebują już rodziców, na przykład idą do pracy. No wiadomo, że mojej klientki tata nie wysyła jeszcze do pracy, ona jest w szkole i uczy się, ale nie zmienia to faktu, że on nie widział jej potrzeb z tym związanych, z tym, żeby nadal móc być w tym dzieciństwie, bo wiek nastoletni jest bardzo trudny, bo to jest właśnie takie pewnego rodzaju przejście z okresu, kiedy jesteśmy dziećmi, do okresu, kiedy zaczynamy wchodzić w dorosłość. I teraz rodzic, któremu nie uznano jego potrzeby jeszcze bycia dzieckiem, nie będzie umiał dostrzec potrzeby w swoim dziecku. Więc kiedy my pozwolimy sobie uznać nasze potrzeby, kiedy pozwolimy sobie o tych potrzebach opowiedzieć, wyrazić je, to wtedy będziemy też mogli te potrzeby zobaczyć w kimś innym. I to jest niezwykłe, że akurat tutaj moja klientka jest niezwykle, niezwykle otwarta. Ona przepięknie czyta swoje emocje, ona pięknie gdzieś ma wglądy w siebie. Jak na wiek 15 lat jest dla mnie, to jest naprawdę wielka przyjemność pracować z nią. Natomiast my często jako dorośli właśnie nie uświadamiamy sobie, że blokując coś, nie pozwalając, tak, naszym dzieciom na przykład na pewne rzeczy, blokując je przed pewnymi rzeczami, to tak naprawdę to cały czas chodzi, nie uznając ich potrzeb, tak, to chodzi cały czas o nasze nieuznane potrzeby. Więc kiedy my teraz popatrzymy na swoje dzieci i zastanowimy się, dlaczego ja mu tego odmawiam, dlaczego ja mu tego zabraniam, dlaczego ja uważam, że już na przykład powinien albo powinna coś, to cofnijmy się i zobaczmy, jak to było z nami. Bo tutaj w przypadku mojej klientki pięknie się ta rana w rodzie pokazała właśnie w wieku, kiedy ona osiąga te 15 lat, to jej rana zaczęła wychodzić jakby przy okazji właśnie tych zamkniętych drzwi, przy okazji tego ochronienia jej przez tatę, że jakby wypłynęło coś, co w rodzie, popatrzcie, 15 lat miał tata, 15 mniej więcej lat miała babcia, kiedy oni zostali pozbawieni swojego dzieciństwa. I jakie to jest niezwykłe, że w rodzie następne pokolenia będą chciały odblokować to, co tam nie zostało wyrażone. I jeżeli my tego nie znajdziemy, bo czasami bardzo trudno nam jest się z tym połączyć, jeżeli my tego nie odkryjemy, to odkryją to nasze dzieci, więc obserwujmy nasze dzieci, z czym one się mierzą, bo czasami one za nas będą próbowały rozwiązać nasze konflikty wewnętrzne, czy nasze blokady, z którymi my nie mamy już kontaktu. Bo nie każdy ma takie połączenie ze sobą, nie każdy ma takie wglądy. Natomiast popatrzcie, że dzięki temu, że w dzisiejszych czasach nasze dzieci są wychowywane w zupełnie inny sposób, kiedy będziemy obserwować je, to one nam bardzo często pokażą, Pokażą nam nasze blokady, pokażą nam nasze rany i dzięki nim będziemy w stanie wyczyścić to, co w rodzie jest zupełnie już nam niepotrzebne, tak? To, co domaga się już uwolnienia, wszystkie te obciążenia, bo wierzcie mi, jest tego całe mnóstwo. Nasz ród, każda z tych osób w naszym rodzie była <clears throat> doświadczona w bardzo trudny sposób. Niestety tam były czasy, kiedy nie mówiło się o swoich emocjach, kiedy był tak zwany zimny chów i w tym zimnym chowie tak naprawdę nie liczyło się nic poza działaniem, poza pracą, poza przetrwaniem, bo takie były czasy. Rzadko kto może się poszczycić rodziną, w której rozmawiało się o emocjach, gdzie liczyły się te emocje, kiedy w ogóle zwracano na nie uwagę. Więc to, co bardzo gorąco polecam, obserwujmy to, z czym mierzą się nasze dzieci i poszukajmy, czy nasze dzieci nie rozwiązują jakiegoś naszego konfliktu, jakiegoś naszego ciężaru. Bo niestety tak to jest, że te trudne emocje, które zostaną zamrożone, one nie znikną i nie wyparują tylko dlatego, że na przykład pewne pokolenie się zakończy. My niestety dostajemy je tak jakby w naszym systemie w spadku, energetycznym spadku i ten spadek będzie musiał gdzieś w jakiejś formie się uzewnętrznić. Uzewnętrzni się albo w naszym życiu, albo w życiu naszych dzieci, albo naszych wnuków, więc bądźmy czujni. Myślę, że osoby, które akurat śledzą mój kanał, są osobami bardzo otwartymi, gdzieś bardzo świadomymi, więc uczulam jeszcze raz na to, żeby zobaczyć w nas, w naszych dzieciach, w naszych wnukach może, czy one przypadkiem nie pokazują nam czegoś albo nie niosą czegoś. Pewnie tak jest, dlatego <clears throat> że to się zadziewa na poziomie podświadomym. Natomiast pamiętajmy, popatrzmy, czego my nie jesteśmy w stanie komuś uznać. I to mogą być dzieci, ale to mogą być również partnerzy, że na przykład nie zgodzimy się na czyjąś wolność wypowiedzi, nie zgadzamy się na czyjąś wolność i kontrolujemy za bardzo. Tych przypadków z życia codziennego może być mnóstwo. I popatrzmy, czy przypadkiem my właśnie nie blokujemy i nie jesteśmy w stanie uznać czegoś, dlatego właśnie, że nam to nie zostało uznane, że nam nie wolno było, że nam nie pozwolono, że nam nie uznano. Więc kiedy my to w sobie zobaczymy, że my nie uznajemy czegoś w innych albo nie dajemy przyzwolenia prawa na coś innym, to zadajmy sobie pytanie, jak było w naszym przypadku. I prawdopodobnie odkryjemy to, kiedy w nas gdzie w nas jest to nieuznanie. I wtedy możemy tam wrócić, możemy to odwrócić, tak? Także, kochani, na dzisiaj, na teraz tyle. Będę bardzo wdzięczna, jeżeli będziecie lajkować, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał, bo muszę Wam się przyznać, że ostatnio długo mnie nie było, ale bardzo wiele się nauczyłam. Miałam bardzo dużo klientów, bardzo dużo tutaj się działo jakby indywidualnie i to też spowodowało, wiele w życiu mi się też wydarzyło, <clears throat> ale o tym będę opowiadała pewnie, bo mam nadzieję, że tak regularnie zacznę się znowu pojawiać. Dowiedziałam się, słuchajcie, że żeby moje filmy były promowane, żeby one miały zasięgi, żeby trafiały do ludzi, to właśnie algorytm musi widzieć zainteresowanie, a uczę się teraz, oj, z wiekiem cały czas się uczę i pewnie nigdy nie przestanę, uczę się tego, jak to wszystko działa i okazało się, że 80% osób, która mnie ogląda, nie subskrybuje mojego kanału, a was to przecież nic nie kosztuje. Natomiast jeżeli będziecie mnie subskrybować, to ten kanał będzie się rozrastał, tak? On będzie trafiał do większej ilości osób, którym może pomóc, natomiast on pomoże mi również się rozwijać. Także będę bardzo wdzięczna, jeżeli odwdzięczycie się chociażby właśnie zostawieniem jakiejś łapki albo zasubskrybowaniem mojego kanału. Jeżeli ten temat Was interesuje, to gorąco zapraszam i jestem bardzo wdzięczna za każdą Waszą interakcję ze mną tutaj. Także ściskam Was, dziękuję i do zobaczenia wkrótce.